Dzisiaj rekordy świata Fortnite. Hej, siemanko moje mordy, z tej strony Rogalika. Dzisiaj mam dla was kilka rekordów świata, które na pewno was zaskoczą. Tutaj macie zwycięzcę poprzedniego pakietu Batmana, a jeśli chcecie go wygrać dzisiaj, to wiecie, co robić. Łapka w górę, komentarz i subskrypcja z dzwoneczkiem, a my lecimy sobie do materiału, żeby tego całkowicie nie przedłużać. A jeżeli nie zostawisz łapki w górę w ciągu 5 sekund, to ten pająk nawiedzi cię w nocy. Lecimy! Okej, a więc numer 1. Czepiaki. Wielu z was może nie pamiętać tej broni w Fortnite, która została dodana już kilkanaście update'ów temu. Był to zwykły przysysak do kibla, który w Fortnite Battle Royale otrzymał bombowe moce. Była to broń wybuchowa, którą po rzuceniu po kilku sekundach do dotarcia do celu po prostu wybuchała. I bez problemu mogliśmy zabijać tym wszystkich przeciwników. Zadawała ona 100 damage'u, ale jeden z graczy poszedł o krok dalej. Kiedy to wylądował na górce przy starym Dusty Depot, którą w tym momencie widzicie na ekranie, bez problemu postarał się po prostu wyrzucić te czepiaki przed siebie na maksymalną odległość. W pewnym momencie zorientował się, że trafił swojego przeciwnika z niesamowitej odległości i zaczął do niego strzelać z minigana, co jest oczywiście absurdalne, ale chciał go bez żadnego problemu zabić. Natomiast zorientował się za chwileczkę, że czepiak po prostu wystarczył, aby zabić swojego przeciwnika i pokonał go on z niemal 180 metrów. Znajdował się on na dużej wysokości i rzucił tego czepiaka całkowicie w dół, co czyni ten rekord praktycznie całkowicie niepobijalnym, ze względu na to, że bardzo ciężko jest rzucić w ogóle na taką odległość czepiakiem. On przy okazji trafił i ustanowił rekord świata 181 metrów rzutu czepiakiem. Jest to naprawdę niesamowity rekord. A wy pobiliście kiedyś swój własny, a może rekord świata w Fortnite? Numer 2 to Water Bottle Flip, czyli po prostu rzut butelką, obrót i wylądowanie albo na korku, albo na swojej podstawie. Był to bardzo popularny challenge kilka lat temu na YouTubie i robił on ogromy wyświetleń. W sezonie 10 pojawił się on oczywiście w Fortnite Battle Royale, co spowodowało, że gracze całkowicie poddali się właśnie temu trendowi. Water Bottle Flipy i trickshoty z tego po prostu robiły niesamowitą ilość wyświetleń, a jedne z nich możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie. Jeden z graczy jednak podjął się rzucenia z butelki z maksymalnej wysokości w Fortnite, dzięki czemu czyni ten rekord praktycznie całkowicie niepobijalnym. Można go wyrównać, ale bardzo ciężko jest go po prostu pobić. Jeden z graczy, proszę zobaczyć w tym momencie na ekranie, rzucił butelką właśnie z najwyższej możliwej wysokości Fortnite, co spowodowało, że wylądowała ona na ziemi po 8 przekręceniach, co jest oczywiście rekordem świata na ten moment Fortnite Battle Royale. Nikt nie rzucił dalej, wyżej i z wyższej wysokości. 8 flipów to oczywiście najwięcej, co mogliśmy uzyskać w tym momencie w Battle Royale i wydaje mi się, że jest to jeden z najlepszych rekordów świata, jakie mogliśmy zobaczyć w dzisiejszym materiale. Sama butelka wylądowała naprawdę niesamowicie, a wy dajcie znać w komentarzu, ile flipów udało wam się zrobić. Numer 3 to C4. C4 w Fortnite Battle Royale pojawiła się już kilka dobrych miesięcy temu i dalej jest dostępny w trybie Playground. Natomiast w grze nie jest on dostępny i co czyni rekord praktycznie niepobijalnym.
Natomiast możemy zobaczyć, jak daleko właśnie taki zasięg C4 sięgał. Ze względu na to, że C4 było odpalane później, a nie wybuchało od razu, mogliśmy pobić naprawdę bardzo wysoki rekord, jeżeli chodzi o właśnie oficjalną grę w Fortnite. Jest wiele nieoficjalnych rekordów, gdzie na customach ludzie zabijali z C4 przez całą mapę i uzyskiwali jak największy wynik. Natomiast w oficjalnym meczu Fortnite Battle Royale największy wynik zabójstwa w C4 Explosive to oczywiście 1368 metrów. Aby wam to uzmysłowić, pokażę wam na mapie, ile to jest 1368 metrów. Możecie to zobaczyć w tym momencie na ekranie. Jest to tak daleki dystans, że absolutnie nie jesteśmy w stanie przewidzieć, gdzie znajduje się nasz przeciwnik, a co dopiero setupować takiego fraga. Wydaje mi się, że jest to rekord, który absolutnie nie jest do pobicia w tym momencie, ze względu na to, że w oficjalnych grach nie ma C4, ale i tak wielu graczy na pewno nie podjęłoby się pobicia tego rekordu ze względu na tą odległość, która już i tak jest naprawdę wysoka. Numer 4. Winstreak. Wygranie 20, 30, 50 czy nawet 100 gier dla średnio zaawansowanego gracza w całej karierze Fortnite'a to nie jest oczywiście żaden problem. Natomiast ile gier z rzędu udało wam się wygrać? Jeden z graczy o niku G7 Evo uzyskał tych winów 76 z rzędu. Tak, dobrze słyszycie, 76 wygranych z rzędu bez żadnej porażki, bez żadnej śmierci. 76 wygranych jest to wynik, który absolutnie oszałamia. Mnie osobiście udało się wygrać około 5-6 gier, a wam? 5, 6, 10, 15, 20? Ale 76 gier jest to naprawdę niesamowity wynik. Ze względu na to, że w Fortnite Battle Royale mamy wiele RNG faktorów, które wpływają na naszą gierkę. Aby wygrać 76 meczy z rzędu i nie paść na przykład na pierwszej miejscówce, trzeba grać wszystkie mecze solo, jak po prostu zwykłego World Cupa. Wydaje mi się, że jest to dosyć dziwna sprawa i naprawdę bardzo wysoki rekord. Spróbujecie go pobić? Bo ja nie. Kolejnym rekordem, który jest naprawdę niesamowity w Fortnite Battle Royale, to najwięcej wygranych. Ile wy macie? 200, 300, 500, 1000, 2000? Oczywiście, że macie tych winów sporo, natomiast najwięcej oficjalnych meczy w Fortnite Battle Royale wygranych ma gracz Z-Rotation, który wygrał tych meczy aż 10 270 na moment, kiedy po prostu był robiony ten film. Jest to niesamowita liczba, którą każdy z nas chciałby uzyskać. Tak jak mówię, w Fortnite jest wiele faktorów RNG, które to nie pozwalają nam wygrać większości gier, które po prostu gramy. Natomiast 10 270 winów, coś musi być na rzeczy. Dajcie znać w komentarzu, ile wy macie winów w Fortnite. No i kolejną rzeczą w dzisiejszym materiale to oczywiście 200 IQ Rocket Shot. Dlaczego Rocket Shot 200 IQ? Już wam tłumaczę. Ze względu na to, że pamiętajcie, że wasz strzał liczy się od momentu, kiedy to po prostu traficie swojego przeciwnika i w którym miejscu się znajdujecie. Jeden z graczy oczywiście postanowił, aby pobić taki rekord. Co należy zrobić, aby taki rekord pobić i praktycznie jest on już niepobijalny? Oczywiście zrobić Rocket Ride'a w drugą stronę. Jeżeli jeden z graczy wystrzeli was w jedną stronę, a wy wystrzelicie rakiety w drugą, będziecie mogli pobić niesamowity rekord, jakim jest właśnie ten strzał z rakiety. A mianowicie jeden z graczy pokonał drugiego z 541 metrów, używając rakiety, co praktycznie podwaja zasięg rakiety w Fortnite Battle Royale.
Rakieta ma zasięg około 270 metrów, natomiast gracz ten pobił rekord i uzyskał strzał 541 metrów, co czyni ten rekord całkowicie niepobijalnym ze względu na to, że jest to podwójny maksymalny zasięg rakiety, który w Fortnite Battle Royale jakkolwiek istniał. Dla przykładu 541 metrów jest to tyle na mapie, co możecie sobie w tym momencie wyobrazić, jak daleko ten strzał padł. Natomiast jeden z najdalszych strzałów w oficjalnych meczach Battle Royale padł również w kolejnym rekordzie, a mianowicie jest to Sniper Shot. Sniper Shot i jeden z graczy, który pokonał swojego przeciwnika z 491 metrów, co możecie zobaczyć na mapie w tym momencie, jak to wygląda. 491 metrów ze snajperki jest to oczywiście bardzo daleka odległość, zważając na to, że mamy bullet drop, czyli opadanie kuli podczas lotu. Prawdopodobnie był to randomowy strzał, który to po prostu poleciał w eter i zabił jakiegoś przeciwnika. Musiał znajdować się on w bardzo dalekiej odległości, a na 491 metrach praktycznie nie jesteśmy w stanie zauważyć swojego przeciwnika na mapie, a co dopiero wyważyć strzał ze snajperki tak, aby stał się on naprawdę celny. Wydaje mi się, że jest to całkiem przypadkowy strzał, który dotarł do celu całkowicie przypadkowo. 491 metrów to rekord świata pobity właśnie ze snajperki. Dajcie znać w komentarzu, jaka jest wasza najdalsza odległość strzału ze snajpy. No i kolejnym punktem w dzisiejszym materiale są stunt pointy. Kiedy pierwszy raz wózki zostały dodane do gry, oczywiście wielu graczy próbowało pobić rekord stunt pointów, jakie po prostu były możliwe w grze. Bili oni różne rekordy, 30, 20 milionów wózkiem, natomiast prekursorem w tym temacie okazał się Dr. Lupo. Dr. Lupo, używając Quad Crashera, uzyskał 65 milionów punktów. Jest to bardzo duży wynik i próbował go pobić kilkukrotnie. Najpierw uzyskał 45, potem 55, a potem 65 milionów punktów. I nie zrozumcie mnie źle, pobicie 60 milionów punktów nie jest takie trudne w Fortnite Battle Royale. Natomiast najtrudniej jest ustać i wylądować ten skok. 65 milionów to oficjalny rekord ustanowiony przez doktora Lupo i opisany właśnie na stronie, którą widzicie w tym momencie na ekranie. Dr Lupo ten rekord pobijał bardzo, bardzo, bardzo długo, co spowodowało jego niesamowitą reakcję, jeżeli chodzi o samo pobicie rekordu. Sami możecie ją zobaczyć w tym momencie na ekranie. Jest to naprawdę ciekawe, że gracze poświęcają tak dużo czasu na tą grę, aby pobić jakiś rekord taki mniej istotny. Zastanawialiście się może, jaki jest najszybszy rekord fragów w Fortnite Battle Royale? Oczywiście, że nie, natomiast ja postanowiłem wam pokazać go w dzisiejszym materiale. Jeżeli chodzi o ten rekord, to oczywiście na wielu eventach gracze budują sobie platformy, które to po prostu powodują, że mają mieć dobry punkt widokowy na jakiś event, który aktualnie znajduje się w Fortnite. Ta aktualnie sytuacja miała zdarzenie przy evencie rakiety, kiedy to w sezonie czwartym rakieta wystrzeliwała nam do góry. Oczywiście możemy zobaczyć w tym momencie, jak gracze budują podest sobie po to, aby po prostu mieć dobry widok na rakietę i dobry widok na całą mapę, kiedy rakieta będzie podróżować. Natomiast jeden z graczy postanowił być zwykłym śmieszkiem i zrzucił 43 osoby w jedną sekundę właśnie z takiego miejsca. Dzięki czemu uzyskał on rekord najszybciej zdobytych 43 fragów podczas gry, ze względu na to, że po prostu zrzucił ich z mostu. Było to dosyć słabe zachowanie, ale na koniec oczywiście zatańczył nam taniec Bambika, co spowodowało jeszcze większe zdenerwowanie graczy.
Natomiast rekord rekordem i został on pobity, więc dlatego znajduje się on w dzisiejszym materiale. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Robiąc film o rekordach Fortnite Battle Royale, nie można zapomnieć o Budze, czyli zwycięzcy World Cupa, który to w Nowym Jorku wygrał ponad 3 miliony dolarów. Jest to dotąd największa wygrana w Fortnite Battle Royale, jaka miała okazję być. Epic Games zrobiło naprawdę niesamowity event, na którym dzięki Jacobowi miałem okazję być. Jest to naprawdę niesamowite, jak wiele pieniędzy jest wpakowane właśnie w takie wydarzenie Fortnite'a, dodatkowo jeszcze 3 miliony nagrody i miliony nagród dla wszystkich innych graczy. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o polityce Epic Games i co wy myślicie o wygranych pieniążkach właśnie w tą grę. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie łapę w górę, jeśli tak, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!